Witam serdecznie i pokażę dzisiaj, jak załączyć Wi-Fi w komputerze Windows 8. Najeżdżamy na ikonkę internetu. Dajemy prawy przycisk i otwórz centralę. Centrala nam się właśnie otwiera. I ja mam połączenie ze swoją siecią. Jeżeli na przykład ją włączę, żeby w ogóle Wi-Fi włączyć, wystarczy dać zmień ustawienia karty sieciowej, najechać na Wi-Fi, znowu dajemy prawy, klikamy na to, dajemy prawy i mamy wyłącz. Klikamy na wyłącz i jakby Wi-Fi nie ma. Jak podłączymy sobie kabel do routera i potem podłączymy do komputera, jest Wi-Fi. I potem wystarczy zrobić to samo. Otworzyć centrum udostępniania, zmień karta sieciowa i znowu prawy i włącz. I jest. I zrobione. Dziękuję serdecznie i myślę, że przyda się to, bo często właśnie w komputerach się coś takiego dzieje. Dziękuję bardzo.